Dzień dobry, witajcie na kanale Zabytki Techniki. Dzisiaj w takim niecodziennym miejscu, a to z tego względu, że będą zmiany. Myślę od dłuższego czasu, w jaki sposób ten kanał rozwijać. Widzę oczywiście, że na podobnych kanałach treści publikowane są znacznie częściej, zwykle co tydzień. Dla mnie to byłoby nawet nie tyle trudne, co niemożliwe, bo jeden odcinek zajmuje mi właśnie około tygodnia, więc gdybym miał z taką częstotliwością publikować, to musiałbym nie robić nic innego, a nie utrzymuję się z tego kanału i w najbliższej przyszłości się na to nie zanosi. Mam więc nieco inny pomysł. Chciałbym wystartować z taką serią trochę innych odcinków, które będą dla mnie łatwiejsze w realizacji i w przygotowaniu. Nie chciałbym tutaj jakiejś regularności i zobowiązania, że nie wiem, co tydzień czy co dwa będzie kolejny odcinek. Jak będzie coś nowego, to pojawi się nowy odcinek. Niech to nie będzie kolejna rzecz, która mnie gdzieś tam goni z terminami. A będą to odcinki i dlatego znajdujemy się w moim warsztacie, który z kolei urządziłem sobie w kotłowni i z tego powodu pewnie gdzieś w tle słyszycie piec, który tutaj pracuje, czasem wiatr gdzieś w kominie gwiżdże, trudno. Musimy to zaakceptować. Więc będą to odcinki w rodzaju Zrób To Sam. Ci, którzy regularnie mnie oglądają, to wiedzą, że były już takie próby. Próbowałem zbudować grę elektroniczną w ping-ponga i mimo, że wielu z Was się zaangażowało i próbowało mi pomóc i radą, i innym wsparciem, to mimo wszystko gra nie ruszyła. Zabrakło mi determinacji, być może dlatego, że taka gra nie jest aż tak atrakcyjna dla mnie, żeby nad tym dłużej siedzieć. Natomiast postanowiłem wyciągnąć wnioski, nauczyć się czegoś na tamtych błędach i zrobić projekt, który będzie znacznie ciekawszy. Za chwilę o tym, co to będzie dokładnie za projekt. Jeszcze taka rzecz, jak wiecie albo nie wiecie, nie jestem z wykształcenia i z zawodu elektronikiem, ale tak sobie myślę, że co to byłaby za frajda i cóż to byłoby za osiągnięcie, gdyby zawodowy elektronik taki projekt zrealizował.
Dlatego no, zdobyłem się na to. Zapraszam w ogóle Was wszystkich do udziału w tym projekcie. Myślę, że byłoby no, bardzo miło, gdyby więcej osób zdecydowało się zrobić to równolegle ze mną. Moglibyśmy dzielić się na bieżąco doświadczeniami, informacjami, wspólnie zastanawiać nad różnymi decyzjami. Więc zachęcam, żebyście wystartowali mniej więcej razem ze mną z tym projektem. A na czym on ma polegać? Jak widzicie, jest tutaj sterta czasopism, jest to HiFi Audio Video z lat 86-88, kiedy to na tych łamach opublikowano całą serię takich artykułów ze schematami, opisami urządzeń, które składają się na mini wieżę stereo. Autorzy piszą nawet, że parametry tych urządzeń przewyższają to, co było wcześniej dostępne w sklepach. A za całym projektem stoją pracownicy COBRESP-u, czyli Centralnego Ośrodka Badawczo-Rozwojowego Elektronicznego Sprzętu Powszechnego Użytku. Była to taka instytucja przy, no nie przy, tylko w ramach Unitry, która zajmowała się, przynajmniej takie były założenia, opracowywaniem nowych konstrukcji, nowych urządzeń. No, w ten sposób powstał Radmor 5100, ale też no, w internecie można znaleźć bardzo wiele ciekawych urządzeń, które stamtąd pochodzą. Ojcem chrzestnym całego projektu nazwany został pan Jerzy Serafin. Wzmacniacze i ten przedwzmacniacz i obydwa wzmacniacze mocy to dzieła pana Kazimierza Monkiewicza. Za tunery odpowiadał pan Tomasz Bogdan, którego też pamiętamy z projektu Radmora, oraz pan Jerzy Zdrojewski. Korektor opracował pan Edward Liberacki. Pierwszy z zegarów do sterowania całością to pani Hanna Grącka, a drugi pan Tomasz Bogdan i pan Władysław Orliński. Natomiast za konstrukcję mechaniczną, za wszystkie obudowy odpowiadał pan Bogusław Wilkosz, również znany z projektu Radmora 5100. Dlaczego <clears throat> ta cała seria znalazła się w czasopiśmie? Czy zostało to opracowane specjalnie na tą potrzebę, czy też po prostu nie było możliwości zrealizowania tych projektów w którychś z zakładów Unitry, tego nie wiem. Ale być może będzie szansa się dowiedzieć, bo udało mi się nawiązać kontakt z jednym z autorów tych artykułów. <clears throat> Może nawet bym powiedział, że jest to kluczowa osoba w tym całym projekcie.
Mam zgodę na taką wstępną zgodę na wywiad i tutaj uwaga, pierwszy apel do Was. Podpowiedzcie mi, o co zapytać tą osobę. Może macie jakieś pytania, może to jest tak, że od dawna coś Was ciekawiło, chcieliście o coś zapytać, a nie było okazji, a teraz być może ona się nadarzy, więc jeśli macie jakieś pytania w związku z tymi projektami, to bardzo proszę prześlijcie je, czy to w komentarzach pod tym filmem, czy na adres e-mail, który znajdziecie w zakładce informacje, czy też gdzieś tam na stronie facebookowej Zabytków Techniki. Więc pierwsza sprawa, robimy wywiad. Zanim jeszcze przejdziemy do szczegółów samego projektu, to ta sprawa. Jak widać, mam tutaj pewne urządzenia, które mają zilustrować ten odcinek. Znajdują się one tutaj dzięki panu Arturowi Lewińskiemu i Rafałowi Stanisławczykowi. Pana Artura to poznałem już przy okazji odcinka o Kondorze. I wtedy się okazało, że w sumie wśród moich sąsiadów nie tak dalekich mam osoby, które dzielą moje pasje i ten sentyment do dawnych czasów i urządzeń elektronicznych. Także panowie, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że uda mi się namówić ich na jakiś wywiad, ponieważ oczywiście z tymi urządzeniami wiąże się bardzo ciekawa historia. One były budowane w czasach, kiedy panowie uczęszczali do szkoły, do technikum. Jakiś w tym udział miały wojskowe zakłady elektroniczne WZE z Zielonki. Wiem, że niektóre elementy dzięki uprzejmości pracowników tam powstawały, na przykład transformatory czy płytki drukowane. Tutaj na przykład jest taka płytka drukowana, która ma naniesiony jakiś numer seryjny, więc prawdopodobnie powstała właśnie w ten sposób. Ale są też płytki, które pan Artur przygotowywał metodami domowymi. To jest płytka tego samego korektora, tego, który znajduje się tutaj. Jeśli przyglądacie się tym urządzeniom, to widzicie, że dwa z nich znajdują się w ogóle w obudowach większych niż mini. I to jest, myślę, też bardzo ciekawa sprawa, bo na przykład ten korektor został dość mocno zmodyfikowany przez swojego autora. W tej obudowie został dołożony wskaźnik poziomu sygnału, są jakieś dodatkowe przyciski, prawdopodobnie on ma dodatkowe wejście, czyli jest takim elementem przedwzmacniacza, w sensie po prostu pozwala dołączyć jedno urządzenie więcej niż wejścia przedwzmacniacza.
Także mam nadzieję, że coś więcej o tych urządzeniach w którymś z kolejnych odcinków usłyszymy. Przejdźmy w takim razie do meritum. Tutaj w tych czasopismach mamy opisane takie urządzenia jak wzmacniacz HiFi 2x30 W, przedwzmacniacz, korektor, zegar, który tym wszystkim steruje, całą serię tunerów, FM, AM i drugi jeszcze wzmacniacz 60W na sam koniec dołożony do tego zestawu. Ja postanowiłem wybrać coś takiego, co pozwoli no, cieszyć się tym urządzeniem, jak tylko zostanie zbudowane, więc coś, co będzie mogło działać. A więc wybór padł na przedwzmacniacz oraz wzmacniacz, ten pierwszy, 2x30 W, on się mieści w obudowie takiej mniejszej, bo ten duży wzmacniacz 60W wymaga dużej obudowy. No i teraz pierwsza seria pytań do Was. Jeśli ktoś realizował ten projekt, budował te wzmacniacze, to może pamiętacie, czy były tam jakieś błędy? Bo w tym projekcie gry wideo tych błędów było sporo. Część z nich wykryłem, to były błędy na płytce. No to, czy płytka się różni od schematu, to potrafię znaleźć, ale czy były jakieś błędy w samym schemacie, no to już przekracza moje możliwości, więc koledzy elektronicy, jeśli budowaliście, to wiecie, a może po prostu zerknijcie na ten schemat, czy tu jest wszystko w porządku i czy na tej podstawie można się brać do tworzenia płytki. No właśnie, następna rzecz to jest płytka. Ja bym chciał ją wykonać właśnie takimi metodami domowymi. Już wiem po tym swoim pierwszym projekcie, że należy zacząć od jakby wytrasowania i wiercenia otworów, później malowania samego obrazu płytki i wytrawiania. Tak będę robił, ale jak przygotowałem tą płytkę do gry wideo, to miałem wrażenie, a była to płytka z takim bardzo drobnymi ścieżkami ze względu na ten układ scalony, że miałem takie wrażenie, że te ścieżki są bardzo takie no, niepewne, delikatne. Wydawało mi się, że to wynika po prostu z ich niewielkiej szerokości, ale przy okazji odcinka o konsoli TVG-10 otwierałem tą konsolę, no tam jest ten sam przecież układ scalony i tak samo małe ścieżki, ale zrobiło to na mnie zupełnie inne wrażenie, dużo większej solidności. Teraz pytanie, czym to mogło być spowodowane? Tak sobie tłumaczę, że może chodzi o grubość tej warstwy miedzi na płytce. Dajcie znać, co o tym sądzicie i ewentualnie jakie płytki po prostu wybrać, o jakiej grubości miedzi, może jakieś inne są parametry, o których ja nie wiem. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie, bo pierwsze było błędy. Trzecie pytanie dotyczy komponentów, tych elementów elektronicznych.
No dzisiaj jest tego dostęp, mnóstwo jest do wyboru, jeśli chodzi o dostępne elementy na rynku. Więc proszę, napiszcie w komentarzach, co jest szczególnie istotne, jakie warto tutaj wybrać, nie wiem, tranzystory, jakie powinny być współczesne kondensatory, czy inne elementy są w jakiś sposób istotne, tak żeby nam no później ten wzmacniacz ładnie grał. Możemy zresztą jakoś wspólnie, czy tutaj, czy na Facebooku układać sobie listę tych elementów do przedwzmacniacza i wzmacniacza. I ostatnia rzecz, jeśli chodzi o pytania na tym etapie, to są transformatory. Autorzy tego projektu dobrali transformatory, które były wtedy dostępne na rynku. Dzisiaj można je kupić, nie wiem, być może są jakieś odpowiedniki współczesne, ale na pewno można kupić te dawne transformatory. Tylko że była konieczność przewinięcia uzwojenia wtórnego takiego transformatora i zastanawiam się nad tym, jak wygląda procedura rozbierania takiego transformatora, no bo żeby przewinąć jedno z uzwojeń, to trzeba to wszystko w jakiś sposób rozebrać. Pytanie, jak to zrobić, żeby nie zniszczyć tego transformatora, bo zarówno w tym przedwzmacniaczu, jak i wzmacniaczu wymagane jest no, przewinięcie takiego seryjnego transformatora. Tutaj koledzy wspominali, że do tych urządzeń transformatory przygotowali im koledzy z WZT. Jasne, ja też mógłbym zwrócić się do jakiejś firmy i zamówić sobie dowolny transformator w tej chwili, no ale przecież nie o to chodzi. Mamy to zrobić tak, jak to było kiedyś przewidziane dla czytelników HiFi audio-wideo. I myślę, że na początek to wystarczy, ale to jeszcze nie koniec odcinka. Nie chciałbym się może jakoś skarżyć, ale dostrzegam, że odcinki, które nie dotyczą Unitry, cieszą się jakby mniejszym zainteresowaniem. Tak też było z tym ostatnim, który dotyczył maszyny do pisania Remington. No jeszcze maszyna jest nie polska, ale związana z znaną polską pisarką, a nawet z dwiema. W każdym razie, ponieważ oglądalność tam była nie za wielka, to postanowiłem powtórzyć to, co powiedziałem tam. Otrzymałem takie oto wydawnictwo z Urzędu Miasta w Dzierżoniowie. Jest to komiksowa historia zakładów radiowych Diora. Dostałem to z założeniem, z przeznaczeniem, żeby to rozdać wśród Was i chcę to uczynić, dlatego ogłosiłem konkurs. Konkurs polega na tym, aby przesłać zdjęcie związane z Diorą. Może to być zdjęcie współczesne, teraz wykonane jakiegoś urządzenia, waszego eksponatu, które zostało przez Was wyremontowane. Można się pochwalić. Mile widziane oczywiście opisy do tych wszystkich zdjęć. Mogą to być zdjęcia z epoki, czy to z zakładów Diora, przedstawiające jakieś osoby z nimi związane, wydarzenia czy miejsca. Mogą to być zdjęcia z Waszych domów, mieszkań, pokazujące urządzenia Diory, ale z epoki, z tamtych czasów, kiedy były wykorzystywane. Te zdjęcia będę przyjmował jeszcze do końca tygodnia. Dokładna data jest w regulaminie, który napisałem i umieściłem na stronie facebookowej Zabytków Techniki. Tu w opisie na pewno będzie odnośnik do niego. Następnie te zdjęcia trafią właśnie w formie takiego postu na stronę facebookową i będzie można głosować. Głosować klikając lubię to albo serduszko. Te zdjęcia, te 5 zdjęć, które zbiorą największą liczbę takich reakcji, zostanie nagrodzonych tym wydawnictwem, tym komiksem, a kto wie, może urodzi się z tego coś jeszcze więcej, może wyniknie jakaś ciekawa historia, którą warto będzie opowiedzieć. I to myślę na dzisiaj wszystko. Bardzo jestem ciekaw Waszej reakcji na ten mój nowy pomysł. Bardzo Was zachęcam do tego udziału, współudziału, żebyście budowali razem ze mną. Warto może też pomyśleć nad tym, no bo jeśli kiedyś się spotkamy, jeśli będzie jakaś możliwość porównania tego, co nam się udało osiągnąć, a może porównania z innymi urządzeniami, tymi seryjnymi wspomnianymi, to warto się zastanowić, jak to porównywać. Czy tylko słuchać, czy też wykonać jakieś pomiary, jakieś badania. No, myślę, że pewien czas nas jeszcze dzieli od tego momentu, ale warto się już zacząć nad tym zastanawiać, może jakoś dyskutować. Także zachęcam do tego wszystkiego. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się, do następnego odcinka.